Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj wam zaprezentuję oto takie PlayStation Classic. Powiem, jak zamontować do telewizora, jak to zrobić generalnie. No, na początek, bo ja dostałem taki kabelek. Tam jest, o widzicie, to jest taki kabelek, o tam widzicie, to jest właśnie od tego i to dostałem w zestawie. I tutaj takie coś i to jest właśnie ładowarka. Tu HDMI podłączyć do tyłu telewizora. Tak naprawdę dwa kable już macie, więc myślę, że możemy zaczynać. Ja pierwsze co robiłem, to podłączyłem kabel US... Nie, kurde, nie pamiętam, jak ten kabel się nazywał, ale dobra, to jest mniejsza z tym. Podłączamy. Tylko zawsze, o, zawsze miałem problem z tym połączaniem kabli. Przepraszam, że to wszystko tak zasłaniam, ale no jedną ręką jest ciężko. Aha, dobra, drugą stroną robiłem. Wlazło i już tu się lampka nam zaświeciła. Czekaj, siedzę na kablu. Tu jest drugi pad, ale go nie będziemy podłączać, bo dzisiaj będzie nam przydatny jeden. Dobra, i teraz już jest to wszystko podłączone. Na razie nie włączam, bo wtedy się coś psuje i nie chcę ten kabelek. Ten HDMI 2 i włączamy. I no, tu mamy menu i tu możecie już sobie gry wybierać. Tak się jeszcze pad prezentuje. Tu już jest. Kurde, bo ja zaraz Czekajcie, bo ja zaraz tutaj coś kliknę i namieszam. Nie będę lepiej klikał tu. Ale to zobaczcie, mamy tu 20 gier. No i dotąd. I te wszystkie takie gry. Oczywiście stare z lat 90. Najnowsza jest. O, to ta jest najnowsza. Rainbow Six. Mamy tu legendarny, już znany chyba nam wszystkim GTA. Grand Theft Auto. To jest pierwszy.
Raymana bardzo fajna gra, powiem wam, że grałem już. No, jest tych gier bardzo dużo. Są też, zobaczcie, na... O, widzisz, tu jest na dwóch players, na dwóch graczy, czekajcie. O, na dwóch, to też jest. Więc powiem wam, że generalnie kupiłem to za bardzo dobrą cenę. Za bardzo dobrą cenę. Za zaledwie 199 zł. Słuchajcie, patrzyłem na cenę, takie w idealnym stanie, to kurde mówię wam, 300 koło złotych. A tu jest idealny stan. O nie. Tu jest idealny stan. A proszę bardzo, taka mała cena. I działa wszystko. Wszystkie przyciski działają. Power też działa. Zobaczcie. Tutaj nie, ale jak się bardziej przyciśnie, to słychać takie, tak jakby było... O, słyszeliście to? Bo tak to nic. To więc to jest taki minus, że trzeba trochę mocno to kliknąć, bo jak tak delikatnie, to nic, nie? A jak tak... O, słyszeliście to? No, to jest taki delikatny minus, ale tak to nie mam zastrzeżeń. Tak tu wygląda bok. Drugi bok. Dół. Ty już widzieliście przód. A te Open to akurat, bo tak, bo jeszcze nie mówiłem wam o tym, ale te PlayStation Classic to jest odnowiona wersja PlayStation 1, tylko jest o 40% mniejsza. Jest mała jak ten pad. A ten pad wcale duży nie jest, więc... I tutaj było miejsce na kartę pamięci. I tutaj było, akurat tutaj i w PlayStation 1, to jest trochę, akurat moim zdaniem to jest minus, że w PlayStation 1 nie było napisów Power ani Open, tylko po prostu było takie znaczki. O, tutaj na przykład. Bo jeśli chodzi o otwarcie, to był o taki, trzeba było otworzyć tą kasetę. A tu po prostu już wzięli Open. A Power to to samo było też. A reset to nawet nie zwracałem uwagi. No właśnie, jak taka wskazówka, jak chcecie wyjść z gry, to klikajcie reset.
Bo inaczej nie widziałem, żeby się dało. No i w sumie to wszystko tej konsolce. Dwa pady. Tak jak już wspominałem. HDMI podłącza się. I już działa, więc nie jest to jakoś dużo roboty. No i tak jak wspomniałem, ma 220 gier. Stare logo PlayStation. Jeszcze te kolorowe. Teraz to takie białe albo czarne produkują. Do dupy, moim zdaniem. Ja wolałem te starsze. No. Więc to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Pa, pa.